Nagrody i dyplomy za udział i za zdobycie pierwszych miejsc, drugich i trzecich w poszczególnych kategoriach wiekowych. Tu zaprosiłem sobie pana Waldemara Laszewskiego, który jest członkiem Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i jest zarazem policjantem. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to zapraszam. Na pewno udzieli tej informacji.
A ja już tytułem sprostowania jestem byłym policjantem, ale to nic nie zmienia. Słuchajcie, jestem naprawdę oczarowany tym, co wy zrobiliście. Ja tu patrzyłem, że tak naprawdę jedni już wystartowali, inni już dobiegają. Słuchajcie, wiecie, tak naprawdę to wy wszyscy wygraliście. No są niestety pierwsze, drugie i trzecie miejsca, bo gdzieś tam to trochę jest inaczej. Ale też każdy z was będzie jeszcze uczestniczył w takim fajnym konkursie, bo wtedy mówimy, że tak jest tak zwany ślepy los. I ślepy los wybierze jeszcze tych szczęśliwców, którzy nie zajęli żadne tam te na pudle miejsca, ale i tak będą wygrani. Jeszcze jedna taka gorąca prośba. Słuchajcie, ja dzisiaj nie słyszałem żadnej porządnej wrzawy. Co wy na to? Może pokrzyczymy trochę? No jeszcze! Cza- czy czas jest na rozdawanie nagród? Nie słyszę! Jeszcze raz! No i jeszcze raz! I o to właśnie chodziło. Oddaję mikrofon tutaj koledze i zaraz zaczynamy wręczać nagrody.
Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca <clears throat> w piętnastym jesiennym biegu trzeźwości w kategorii dziewcząt w roczniku dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dla Joanny Szymkowskiej, pierwsza L od Tczew. Zapraszam. Drugie miejsce w tej kategorii zajęła <clears throat> Ewelina Śliwińska, pierwsza L od Tczew. Trzecie miejsce zajęła Martyna Papis, pierwsze L od Tczew.
Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii chłopców w roczniku dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dla Patryka Sowińskiego, Z S R K Tczew, Zespołu Szkół Rzemieślniczych i Kupieckich. Brawo.
Moje gratulacje. Dyplomik.
Drugie miejsce zajął Dawid Raksimowicz, Z S T trzy.
Wziąłem.
I trzecie miejsce zajął Jacek Pobłocki, Gimnazjum numer trzy. Teraz tu. Chłopcy, pierwsze miejsce. Dobrze. Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii chłopców, rocznik dwa tysiące dwa tysiące pięć. Pierwsze miejsce zdobył Michał Lewandowski, Szkoła Podstawowa numer jedenaście. Drugie miejsce w tej kategorii zajął Karol Grądziel, Szkoła Podstawowa numer dziesięć. I trzecie miejsce dla Jakuba Kunowskiego, Szkoła Podstawowa numer dwanaście. Brawo.
Mały, nie? Dużo nie brakowało. Proszę bardzo.
No. Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii dziewcząt, rocznik dwa tysiące dwa tysiące pięć dla Katarzyny Mowczyn, Szkoła Podstawowa numer jedenaście. Brawo, jedenastka. Drugie miejsce w tej kategorii zajęła Marietta Tasa, szkoła numer jedenaście. Uuu. Jedenastka, brawo. I trzecie miejsce dla Aleksandry Puckowskiej, szkoła podstawowa numer dwanaście. Powyżej Trzy. To jest dla tych dorosłych. Tam jeszcze. Pierwsza. Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii mężczyzn powyżej rocznika dziewięćdziesiąt trzy dla pana Radosława Czerniewskiego. Ósemka. Szkoła podstawowa. Brawo. Brawo, gratulujemy, zapraszamy w przyszłym roku. Dyplom za zajęcie drugiego miejsca dla Jarosława Lewandowskiego. Chyba po rodzinie. Zapraszamy, gratulujemy pani.
Dobra. Teraz nagroda.
I trzecie miejsce zajął pan prezydent Zenon Drewa, ale odjechał na rowerze. I teraz dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii kobiet rocznik, powyżej rocznika dziewięćdziesiąt trzy dla pani Doroty Lipińskiej, szkoła podstawowa numer osiem. Jest pani Dorota? Jest, no jak to nie? Jak tak? Brawo, gratulujemy. Drugie miejsce w tej samej kategorii wiekowej zajęła pani Lucyna Osowska, szkoła podstawowa numer dziesięć. Zapraszamy. Jest pani Lucyna Osowska? Wiem, że była. Pojechała? No na rowerze. Dobrze, to my to oddamy, bo my tą panią znamy. Nie było, nie. Trzeciego miejsca nie było. To przekażemy na losowanie. I teraz będziemy losowali. Panie Waldemarze, niech zadzieje się ślepy los. Proszę.
Zanurzamy rękę.
Ja nie wiem, chyba jest jakiś ewenement. Czyżbym ja bym, miałbym to być tą sierotką? Naprawdę? Dobrze, a sami tego chcieliście. Wymieszamy, maszyna losująca, prawie jak totalizatora w Warszawie, a duża wygrana, nie? trzydzieści dużych baniek. U nas troszkę mniejsze. Oj, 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 oj. Niebieski kolorek.
Michał Dysarz, gimnazjum numer trzy.
Czy jest Michał? O, już do nas podąża. Jest to właśnie i on. Proszę bardzo, a nie słyszałem żadnych oklasków dla kolegi. O właśnie, zobaczcie, to już jest pierwszy szczęśliwiec. I teraz zmienimy, zmienimy rękę, tak? Teraz z lewej ręki zobaczymy, po, ponoć to jest bardziej tak od serca, bo bliżej, tak? Z dna? Z dna.
Angelika Dzięgielewska, szkoła podstawowa numer dwanaście.
Angelika już była przygotowana, była bardzo blisko, wiedziałaś, że będziesz miała szczęściarą jesteś w dniu dzisiejszym, tak? Zimniej się zrobiło i oklaski dla koleżanki i dla was wszystkich również. Słuchajcie, teraz, teraz może zmienimy sobie, co? Może teraz pan Mirek wylosuje? O, już tam losuje, losuje. Patrzy czy nie? Nie podgląda, nie, nie, nie podgląda.
Patryk Niedzielski.
Patryk Niedzielski. Gimnazjum to będzie chyba numer trzy, bo albo szkoła numer trzy. Gdzie jest Patryk? Nie ma Patryka? Trudno, los przepadł. Losujemy dalej. Oliwia Strambowska, szkoła podstawowa numer osiem. A chyba to wybierają tak coś dla ciebie, nie? Może pod kolor oczu? O, na niebiesko. Gratulacje.
Na razie zrobimy małą przerwę na losy. Na losy, na losy. Zaraz będzie dalej. I rozdamy puchary dla szkół.
Dyplom za największy udział uczniów procentowy w piętnastym jesiennym biegu trzeźwości w kategorii szkół ponadgimnazjalnych dla pierwszego L O w Tczewie imieniem Marii Skłodowskiej-Curie. Wręcza pan prezes Andrzej Netkowski. Zapraszam przedstawiciela szkoły. Gratulujemy. Dyplom za największy udział uczniów w piętnastym jesiennym biegu trzeźwości w kategorii szkół gimnazjalnych dla gimnazjum numer jeden w Tczewie. Zapraszam przedstawiciela gimnazjum. Zapraszamy przedstawiciela gimnazjum numer jeden. Jest, brawo pani. Proszę dyplom, gratulacje i puchar. I w... zapraszam przedstawiciela szkoły podstawowej dla szkoły podstawowej numer osiem w Tczewie. Co za okrzyk radości, coś niesamowitego, brawo. Gdzie jest przedstawiciel szkoły numer osiem? Idzie pani, brawo. Gratulacje. I puchar. Proszę pokazać puchar. Brawo. Sam dyplomik za udział, sam dyplomik. Proszę Państwa, mam jeszcze dyplom wyróżnienie w piętnastym jesiennym biegu trzeźwości w kategorii do dwa tysiące szóstego roku w grupie wiekowej takiej dla Szymona Goździelewskiego, przedszkole Muszelka. Zapraszamy. Gdzie jest Szymonek? Gdzie jest? To ty jesteś, Szymonek? Tak? Brawo, Szymonku. Uścisk. I życzę ci naj- następnych startów i sukcesów, tak? No to się cieszę. Ślicznie wygląda. Brawa dla tego chłopczyka, brawa! To on! Przyszły zdobywca. Możesz iść. I teraz dalej wracamy do losowania.
Zobaczcie, co to znaczy się budowanie teraz napięcia, nie? I znowu oczy zamykamy, te ręce, które co prawda nie leczą, ale losy szczęśliwe wyciągają. No właśnie. Uwaga, uwaga i już coś mamy.
O, zielony. Jest to dziewczyna. Ma na imię Martyna Czerniewska. Szkoła podstawowa numer osiem. Ale znowu nie słyszę tych oklasków, a przecież trochę chłodno, ręce rozgrzewamy. Super. I znowu, i znowu to jest ta ręka, znowu losuje. I co tam będzie, z dna czy z góry? O, niebieski kolor! Słuchajcie, to chyba teraz specjalnie, bo mam tak, ponoć, ponoć mam taki kolor oczu. Ale to nie ja. Daria Wolszleger. Pierwsze liceum ogólnokształcące. Nie ma? Trudno. Nie ma? To nie ma. Odkładamy. Zrezygnowała z nagrody. Idzie?
Nie idzie, nie ma.
A to jest następny kandydat do biegania, ale tak może już w następnej edycji za rok, co? Bo widzę, że dość szybko się tutaj porusza po scenie. O, zobaczcie, jeszcze z pięknym przytupem. Ale mamy zieloną karteczkę. Mał- Małgorzata Nirnberg. Szkoła podstawowa numer dziesięć. To odliczymy sobie od tyłu do przodu. Trzy, dwa, jeden. Nie ma, trudno. Żółta karteczka. A to jest zielona, słuchajcie. Teraz, słuchajcie, przyszedł czas na faceta. Marcin ma na imię, Rompa się nazywa. Szkoła podstawowa numer pięć. Zapraszamy tu bliżej. Jest tu nieśmiało podszedł nasz kolega. A on to, wiecie, bo zawsze było. Żółwiczek, beczułeczka i piąteczka. A oklaski dla kolegi. No i ostatni szczęśliwy los. Zobaczymy, co się teraz dzieje. O, zobaczcie, wylądował. Mm, jest to facet. Ma na imię Adrian. No tak, jest ze szkoły numer dwanaście. I nazywa się Jezierski.
To jest wasze życzenie, czy jego nieobecność? Trzy. Może wspólnie. Dwa. Jeden. Nie ma. Losujemy dalej. Ale się zagęszcza, się zagęszcza. A, i teraz tak. Szkoła numer jedenaście. Rocznik dwa tysiące dwa. Jest to dziewczyna. Julia Lewandowska. Oklaski dla koleżanki. Ale ja nie słyszę tych oklasków.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo za wytrwałość, za udział, za okrzyki radości. Zapraszamy w przyszłym roku też na szesnasty już bieg, ale w innym miejscu. Będą też równie ciekawe nagrody, a może i lepsze. Kłaniamy się i życzymy bezpiecznego powrotu do domu. Do widzenia!